Aby w dokumencie latechowym określić strukturę dokumentu, który tworzymy, używa się serii specjalnych poleceń. Ja przedstawię kilka najważniejszych. Istotną kwestią jest to, że niektóre z tych poleceń będą działały tylko w konkretnych klasach dokumentów. Dla nas najważniejsze klasy to będzie book, czyli tworzenie książki, i article, czyli ta służąca do tworzenia mniejszych publikacji, artykułów. Wszystkie komendy używane w klasie article służące do analizy struktury dokumentu mogą być użyte w klasie book. Natomiast są takie komendy w tej klasie, które nie mogą być użyte w klasie article. Te komendy to po pierwsze part, czyli część, jeżeli chcemy podzielić książkę na części, które są większe niż rozdziały, i tutaj w nawiasach klamrowych wpisujemy nazwę takiej części. No i druga komenda, która występuje w klasie book, to komenda chapter, czyli rozdział. Tu w nawiasach wąsatych wpisujemy tytuł rozdziału. Istotną rzeczą jest to, by nie numerować ręcznie rozdziałów ani sekcji, gdyż LaTeX robi to automatycznie, więc tu w tych nawiasach wpisujemy tylko nazwy, które nas interesują, a nie ich numery. Więc żeby to jeszcze zaznaczyć bardziej, tego nie można użyć w klasie article, ani tego, bo uznaje się, że artykuły nie posiadają rozdziałów ani części. Zaczynają się od sekcji albo punktów, po angielsku section. I tutaj również wpisujemy sobie w nawiasach klamrowych tytuł sekcji i dostaniemy, jeżeli to jest pierwsza sekcja, którą uży-, u-, użyliśmy, to będzie ponumerowana w dokumencie jako jeden. Jeżeli chcemy sobie podzielić sekcję dalej, możemy użyć komendy subsection, czyli dodać podsekcję, znowu z jakimś tytułem. Wówczas dostaniemy numer sekcji. Jeżeli to była pierwsza podsekcja, to z numerem kolejnym jeden jako podsekcja, czyli będzie to jeden, jeden. I tak możemy wejść sobie nieco głębiej w strukturę, tworząc podpodsekcje i tak dalej. Tu już nie będę tego analizował. Poza tym, jeżeli używamy komendy sec-, section albo subsection w klasie book i wcześniej mieliśmy zadeklarowany jakiś rozdział, to tutaj na samym przodzie będzie jeszcze numer rozdziału. Częsty błąd polega na tym, że nie zadeklaruje się żadnego rozdziału w klasie book, a zacznie się używać kla-, y, komendy section. Wówczas LaTeX uważa, że rozdział jest zerowy i dlatego dostaniemy dziwnie wyglądającą, wyglądający numer sekcji zero kropka jeden jeden na przykład. Proszę na to uważać. I ostatnią komendą istotną z naszego punktu widzenia jest komenda paragraph, czyli akapit, która nie dodaje numerowania, czyli jest odrębna pod tym względem, natomiast wyodrębnia fragment tekstu wizualnie w ramach tego, co piszemy, więc jest to przydatna komenda. Ostatnią rzeczą, którą chciałem poruszyć, jest użycie spisu treści z komendami, które ustalają strukturę dokumentu. Robi się to za pomocą polecenia Table of Contents. Wówczas LaTeX automatycznie, biorąc pod uwagę to, co wpisaliśmy, wszystko ponumeruje jeszcze raz, zliczy i ułoży w, w spis treści.
I jeden z problemów, jaki tu się może pojawić, jest taki, że czasami nazwy rozdziałów czy sekcji będą zbyt długie i będą źle wyglądały w spisie treści. Rozwiązanie jest następujące. Powiedzmy, że chcemy, że mamy taki problem w przypadku właśnie komendy chapter. Wówczas możemy wpisać sobie w nawiasy kwadratowe nazwę krótką, która będzie użyta w spisie treści, i normalnie w nawiasie klamrowym podajemy nazwę długą, która będzie użyta w samym tekście. W ten sposób spis treści będzie wyglądał ładnie, a my będziemy mieli nazwę taką, jaka nam odpowiada, bezpośrednio w tekście.